Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Ściskam Was na początek, bardzo serdecznie Was pozdrawiam, gorąco Was pozdrawiam. I chciałem się podzielić z Wami taką pewną króciutką refleksją na temat odnośnie jednego, jedynego zdania, ale dla mnie to jest chyba jedno zdanie, chyba najważniejsze w życiu, które gdzieś ma wielki wpływ na moje życie, na moje emocje, na moje takie, a nie inne decyzje, na tą rzeczywistość naszą, w jakiej się znajdujemy. Zobaczcie, kochani, tak szedłem dzisiaj i tak sobie rozważałem. Zawsze jak się mówi credo, prawda? To się mówi wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego. I kochani, ja swoje życie, ja swoje życie opieram na tym jednym zdaniu. Wiadomo, no Słowo Boże czytam codziennie, każdego dnia nasączam się, nasycam się, wypełniam się tym Bożym Słowem, żeby znać te Słowo Boże, żeby wiedzieć, jak się zbawiać. Słucham Jezusa każdego dnia, staram się, nie? Ale kochani, zobaczcie, ja moje życie bazuję na tych słowach. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego. I naprawdę, kochani, tak naprawdę zobaczcie, no jeżeli my wierzymy w te słowa, które wypowiadamy z sercem, jeżeli my serducho, jeżeli my całe serce wkładamy w te słowa, całego siebie, to naprawdę czego mamy się lękać? Zobaczcie, my czasami chcemy jakby coś zrozumieć. Coś zrozumieć chcemy, ale my mamy, my jesteśmy tylko stworzeniami, kochani. Bóg jest Bogiem przepotężnym i naprawdę trzeba Mu ufać całym sercem. To jest, zobaczcie, no, no tak się zastanówmy, kochani, no. Wierzę w Boga, Ojca, Ojca Wszechmogącego, kochani. On, on się nie zmienia, On się nie zmienia. W poniedziałek jest inny, we wtorek jest inny, w środę jeszcze inny. On jest miłością. On nie może się zmienić, kochani. On to, co powiedział, to to spełnia. Jeżeli my, kochani, w sercu uwierzymy całym sercem, całym sobą, że jesteśmy Jego dziećmi, Ojca naszego, który jest w niebie, który kocha nas bez względu na wszystko. Bo my czasami przez pryzmat tego, co się dzieje na świecie, przez pryzmat tego, co, co wsącza nam telewizja, próbuje nas może jakoś w jakiś sposób, nie wiem, te media. Zobaczcie, że ciągle, ciągle, ciągle gdzieś tam podtrzymują, podtrzymywują to, że to, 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 to wszystko to jakoś takie ciężkie, to jest takie ciężki, ciężkie powietrze z tego telewizora idzie, nie? <laughs> Że taki ciężki klimat, nie? I, i ludzie jakby... To nie jest jakaś pandemia, jakiś, jakiś wirus. Mi się wydaje, że, to jest, że chcą, chcą zastraszyć lud, ludzkie serca ludzie te. Ja nie wiem, z, z kim ta telewizja współpracuje, nie mam pojęcia. Ale kochani, zobaczcie, jeżeli mamy jakiś lęk, strach, no to nie jest to, nie jest to jakieś Boże. To nie jest jakieś to Boże. No przecież są demony różnego rodzaju, lęku, strachu, fałszywych opinii, jakichś osądów, nienawiści, złości, Także, kochani, trzeba być bardzo ostrożnym. No jeżeli my naprawdę całym sercem wierzymy w te słowa, wierzę w Boga, Ojca, Ojca, tatusia, kochani, to jest nasz wspaniały Ojciec, każdego z nas, ciebie, mnie, siostro, bracie, to nie będziemy się lękali niczego i, i będziemy, i zobaczcie, no bo może coś, coś dopuszcza, może to to, ale wszystko jest potrzebne, kochani, to jest, to jest, to jest cudowne, że my czasami może czegoś nie rozumiemy, no ale, ale Bóg się nie może zmienić, bo czasami jak nie rozumiemy czegoś, to znaczy, że już jakby, że co, że mamy jakąś nieufność do Boga czy coś, bo jeżeli, bo czasami się wydaje, że chcemy nagiąć jakby, chcemy nagiąć Boga do własnych jakichś potrzeb. Nie, rozumie, nie rozumiemy Boga, zadajemy Mu jakieś pytania, nie rozumiemy tego, nie otrzymujemy jakiejś odpowiedzi, to już a, Bóg niedobry, bo nie chce mi odpowiedzieć. Kochani, Bóg odpowiada nam w Słowie Bożym. Nie lękajcie się, mówi tyle razy przecież, nie? <laughs> I wtedy serce człowieka jest naprawdę bardzo, bardzo spokojne, bardzo ukojone, jeżeli uwierzy, że Bóg jest twoim Ojcem. Ojcem. Ty jesteś Jego umiłowaną córką, umiłowanym synem, którego tak bardzo kocha Jezus. Niesamowite to jest, kochani. Dlatego pamiętajcie, że demony, które krążą wokół nas, będą chciały nas zastraszyć, yy, będą chciały nas ujarzmić w jakiś sposób, żebyś, żebyś czuła niechęć do Boga, jakiś lęk, nieufność. Będą chciały zamieszać w twoim sercu, w twoim umyśle. I być może, zobaczcie, no, te wszystkie media, te wszystkie, zobaczcie, no, ja dziękuję Bogu, że nie oglądam telewizora. Mieszkam sobie tutaj na, wios- na wiosce, jest piękne, ludzie chodzą, zwierzęta chodzą, ludzie się spotykają, nic się nie dzieje jakiegoś takiego złego. Jest pięknie, naprawdę. To jest po prostu jakieś dla mnie, nie wiem, no, zobaczcie, ludzie teraz potracili te już wszystkie różne jakieś firmy, to jest wszystko stoi, stoi w miejscu. To jest pandemia jakaś strach, strachu teraz, nie? Że ludzie się boją swoje jakieś tam majątki, nie? I, i, i teraz się okazuje, kto do czego był przywiązany. Czy był przywiązany do Słowa Bożego, do Boga, czy, czy, czy do swoich dobrobytów jakichś, nie? I to jest właśnie piękne, że jeżeli człowiek nie uświadomi sobie w sercu, że Bóg jest jego Ojcem, no to będzie zawsze się szamotał w sobie. Zawsze będzie czuł jakąś nieufność, niezrozumienie jakieś będzie w jego sercu. A jeżeli człowiek naprawdę zaufał Bogu jako Ojcu, powieś sobie na lodówce, kochana siostro, napisz na kartce markerem, że Bóg jest moim Ojcem, który jest miłością. I czasami my, my nie będziemy do końca rozumieli tego wszystkiego, jak On działa, co On, co On planuje, co On, poprzez co chce nas oczyścić. Bo my czasami coś chcemy, jakieś cierpienie, dostrzegamy i już myślimy, że, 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 że Bóg nad tym nie ma kontroli. Że prosimy Boże, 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 nie? Ale może coś potrzebne jest, kochani, do oczyszczenia. Może coś potrzebne jest. Ja to, ja to we wszystkim staram się jakby widzieć, jeżeli coś się dzieje na świecie, pamiętajcie, to wszystko jest pod kontrolą opatrzności Bożej.
Wszystko jest pod kontrolą Opatrzności Bożej. I dlaczego, dlaczego pozwalamy szatanowi, złym duchom gdzieś wprowadzać w nas, w nasze serca jakiś zamęt, jakiś niepokój, nieufność, żebyśmy źle traktowali tego Boga. To jest wielki grzech, kochani. To jest nasz Ojciec. Powinniśmy Go szanować, kochać Go we wszystkim, uwielbiać Go. To jest to Ojciec. I to mi się wydaje, że właśnie, że moje życie, ja tak z, z doświadczenia, że moje życie opieram, kochani, na jednym tym zdaniu, że wierzę w Boga, Ojca przede wszystkim, Ojca Wszechmogącego, Wszechmogącego. Jestem, moje serce przepełnione z miłością do Niego, z zaufaniem przede wszystkim. Ja ufam mojemu Ojcu bez względu na to, co wprowadza w moje życie. Wiem, że wszystko jest ku, ku lepszemu. Uwielbiam Go, uwielbiam Go, uwielbiam Go i mam pokój w sercu, kochani. Mam pokój w sercu i może też ze względu na to, że też tutaj te w szczególnym tym miejscu jestem w Medjugorje, to też jest takie e, miejsce, gdzie naprawdę jest ta ziemia użyźniona miłością Maryi, naprawdę e, przepiękne miejsce, jest wielki, ogromny pokój, mm, szczególnie pod Niebieskim Krzyżem, gdzie tam się przychodzi człowiek na modlitwę, zatapia się w modlitwie. E, naprawdę można odczuć obecność Matki Bożej, jej świętej, świętej, kochanej naszej Matki. Zobaczcie, no, czego mamy się, czemu, czego mamy się bać, chodzić w jakimś napięciu, stresach. Telewizja próbuje nas postawić do jakiegoś pionu może. Może chce specjalnie, żebyś ty się bała, żebyś ty się bał, kochana siostro, bracie. Bez przerwy tylko, tylko podkręcają, podkręcają, podkręcają te wiadomości o tych różnych epidemiach. Żebyś ciągle, żebyś ty, żebyś, żebyś ty, a może chce telewizja, żebyś ty pamiętała, pamiętał tylko o tym, żebyś się bała, a później na siłę z tego lęku będziesz się chciała zaszczepić. No właśnie, to, to jest niebezpieczne bardzo. Dlatego uwalniaj się od tego, od tego stresu, lęków, na modlitwie stawaj z uwielbieniem Boga, Twojego Ojca. Dziękuj Mu, kochana siostro, bracie. Bo to jest Bóg, to jest Ojciec, no to jest Ojciec. Napisz sobie naprawdę na lodówce. Bóg jest moim Ojcem. Bóg jest moim Ojcem. Bóg jest naszym Ojcem, Stworzycielem nieba i ziemi i wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. To jest piękne, kochani, że mamy w niebie Ojca, który jest niezmienny, który kocha, który będzie kochał i jeżeli my czegoś nie rozumiemy, to nie znaczy, że Bóg tego jakby nad tym nie czuwa. On wszystko, On chce przeprowadzić nas przez coś. No i tu się sprawdza wierność tak naprawdę, kto jest kim, nie? Prawdziwy chrześcijanin to będzie trwał do końca, wiernie w Słowie Bożym i w miłości do Ojca. No cokolwiek się nie wydarza, zobaczcie. Święty Paweł, wzorujmy się na świętym Pawle, no zobaczcie, czytajcie dzieje apostolskie, listy, jakie pisał konkretne do... Yy, no też był chłostany, o, ka kamieniami był yy, Kamienowany. Nic się nie bał, kochani, no. Wszystko, przy wszystkim uwielbiał Jezusa, no. Jeżeli człowiek naprawdę uświadomi sobie, że wszystko, co dopuszcza Bóg, jeżeli oczywiście żyjesz, kochana siostro, kochany bracie, w łasce uświęcającej, to wszystko, jeżeli we wszystkim będziesz uwielbiał Boga, Ojca, Jezusa Chrystusa, to nic ci nie grozi. Nic ci nie zaskoczy, nikt ci nie złamie, nic ci nie złamie, bo Chrystus jest w tobie. Jest Bóg żywy, zmartwychwstały Pan. <laughs> My dużo rzeczy, kochani, też nie, nie chcemy uświadamiać sobie, bo, woli, bo wolimy gdzieś na rozum przekładać wszystko, coś rozumieć. My nie, nie, nie wszystko będziemy rozumieli, kochani, nie wszystko, co Bóg, co Bóg robi. Dlatego warto jest ufać, jakby miłość, taką ufność serca przedkładać nieraz na ten rozum, no bo czasami czegoś nie zrozumiemy. No ja, ja to czasami wolę nic nie wiedzieć, nic nie wiedzieć, bo czym więcej, dużo wiadomości, ja kiedyś miałem, dużo czytałem, dużo jakoś tak artykułów różnych, tu jakiejś telewizji, trochę tego, trochę tego, trochę tego i miałem duży mętlik w głowie, bo dużo tej informacji, wiedzy i to wszystko, taka kaszanka była w głowie, nie? A teraz tylko, tylko czytam Pismo Święte, nic więcej nie robię, czytam Pismo Święte, uczestniczę w Eucharystii, co prawda przez radyjko, ale przyjmuję komunię duchową, jest moc, Jezus przychodzi, modlę się na różańcu, koronkę do Bożego Miłosierdzia, śpiewam piosenki, uwielbiam Jezusa, proszę Go o, o wylanie Ducha Świętego każdego dnia. I kochani, naprawdę, czym mniej wiedzy jakiejś wiem, tym mam czystszy umysł. A to bez przerwy gdzieś aplikują to jak ze strzykawki, nie? Jakąś truciznę w te serca, ludzie się boją gdzieś już przeciwko tego, przeciwko temu Bogu, że to może Bog, Boga wina, że to nic nie rozumieją, ale to, to trzeba ufać. Trzeba ufać Ojcu, że to jest Ojciec nasz. Ja to się nie boję niczego, kochani, naprawdę. Wiem, że Ojciec nade mną czuwa, cokolwiek się nie dzieje. Jestem mu wdzięczny za wszystko, uwielbiam Go we wszystkim. To jest mój Ojciec, kochani, to jest nasz Ojciec, no. To jest nasz Ojciec, no. Trzymajcie się ciepło, kochani. Napiszcie sobie na lodówce, że Bóg jest moim Ojcem. Zobaczcie, no, Psalm dwudziesty trzeci, tak? Czy dwudziesty trzeci chyba. Pan jest pasterzem moim i nie brak mi niczego. Nie brak mi niczego, kochani, no. To jest jak, jak ja bym chciał, żeby wszyscy poszli do nieba, kochani, no. To jest tak cudowne, cudowne życie z Jezusem, jest naprawdę z Maryją. Kto by pomyślał, kochani, że ja kiedyś będę tak mówił, że ja, tak, że ja będę modlił się na różańcu, że ja będę chodził do kościoła gdzieś na adorację. To jest po prostu, nie wiem, wy, wyśmiałbym takiego człowieka.
O Matko jedyna, to jest, a to jest tak piękne życie, kochani, z Bogiem. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy pójdę do nieba, kiedy będę żył na wieki z wami wszystkimi. Będziemy się radować w naszym Bogu, w Jezusie Chrystusie. Nie będzie żadnych podziałów, nie będzie, nikt nie będzie tam skakał sobie do gardeł. Tylko wszyscy będą się radowali, wszyscy będą przepełnieni Bogiem. Nawet nie będziemy używali, kochani, słów w niebie, tylko będziemy rozmawiali ze sobą bez słów. Tak mi się wydaje, nie wiem. Zobaczcie, jak się, jak się modlimy nie, niekiedy. Roz... Nie musimy nawet otwierać ust, że w duchu się modlisz. W duchu, nie? Że łączysz się z Bogiem w tobie. W tobie jest Bóg, zobaczcie. Bóg mówi, Bóg jest duchem. Bóg uwielbia takich czcicieli, co oddają Mu cześć i chwałę w prawdzie, w duchu. To jest piękne, kochani. Ptaszki ćwierkają. Barany tutaj chodzą. Yy, Naprawdę, zwierzęta, konie. Yy, To jest piękne, kochani. Słoneczko świeci. Pokój, kurki sobie chodzą. Owce, barany, konie. Wszystko jest pięknie, kochani, naprawdę na wiosce. Mi się wydaje, że dużo ludzi będzie uciekało gdzieś na wioski. Mieszkać tam spokojnie sobie. To jest piękne, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Pamiętajcie, napiszcie sobie na lodówce i rozważajcie te słowa, naprawdę. Wierzę w Boga, Ojca, Ojca Wszechmogącego. Wszechmogącego, kochani. Ściskam was bardzo mocno i proszę was o modlitwę też za mnie. Ja też pamiętam o was. Kocham was wszystkich bardzo. I ściskam was mocno. Pa, pa. Trzymajcie się cieplutko. Miłego dzionka. Pa, pa.